Hej, cześć, zapraszam was do kolejnego odcinku z gry Risen. Obecnie jest w sumie godzina 22 i powiem, że jest strasznie gorąco, to pewnie wszędzie. I kontynuujemy w tym ostatnim miejscu, w którym skończyliśmy. O, widzę, już mamy tutaj wilka do pokonania. O, dziabnąłem go. O, cholera. Zapomniałem, że stworów tutaj trzeba unikać. Cholerka. Poturbował mnie trochę. Ale hej, tu jest przecież obok woda, więc... Znaczy beczka z wodą, więc nie będzie, myślę, problemu, by przywrócić te utracone punkty życia. Risen prawie pod każdym względem przypomina Gothica. Nie mam czego zarzucać nawet. Och, mięta, koci miętka. Jagódki. Dalej pamiętam te zbierane z Gothica. To było coś. Goblinie jagody. W pierwszym rozdziale zawsze zbierało się wszelki syf, jaki się tylko nadarzył. I to jest mniej więcej tak samo. Kurczę, nie wiem czemu, ale odrobinę mi się zacina. Zmieniłem program, ale to nic, jakoś to przeżyję. W każdym razie, jeżeli mam być szczery, to po kilku drobnych fiksach graficznych, które obniżają jakby cienie, mimo że tego nie widać, no gra chodzi o wiele lepiej niż chodziła wcześniej i wam też to polecam. Będę musiał jeszcze zabawić się w pewną zmianę, mianowicie chodzi mi o zmianę, jakby to ująć,
Looks good.
czcionki w grze, bo ta, co jest obecnie, jest to po prostu okropna, bo przy tłumaczeniu na język polski nasi tłumacze postanowili dodać sobie całkiem własną ścieżkę. Czy własną ścieżkę, co ja mówię w ogóle. Własną czcionkę. Myślę, że warto byłoby wrzucić oryginalną. Już nie wiem, czym lepiej walczyć. Dłuższym kijem, czy może tym mieczykiem. W każdym razie, jak na razie jest ciut mniej ziół niż w Gothicu.
Ale większość to jest to samo. Większość to stary dobry Gothic. Jakby nie patrzeć. Tu co, skrzynka? Szkoda, że nie mogę jej otworzyć. O, świątynia. Zapiszę sobie. Tu może być ostrzej. O, ćmy grobowe. Kurczę, walka przez to, że nie posiada tych ataków z boku, jak w Gothicu, jest ciut, no gorsza, bardziej uboga, myślę. Od tego, co doświadczaliśmy w Gothicu. Wow! Cholera. Całkiem się tego nie spodziewałem. Co my tu mamy? Mikstura many. Szkoda, że nie mamy jeszcze żadnej magii. Okej, tu jakieś wińsko, też dla maga. Teraz trzeba stąd wyjść. Jej! Osiągnięcie! Zarąbiście. Myślę, że w późniejszym etapie gry spędzimy kilka ładnych minut w kilku takich świątyniach. Wow! I znowu spadłem w to samo miejsce. Dałem się złapać jak... Przerażają mnie te odgłosy. Okej, myślę, że jako, że mamy całkiem mało punktów życia, ja nie chcę tutaj za bardzo marnować jedzonka, które nam się jeszcze w tym okresie gry szczególnie przyda. No po prostu pójdziemy i zregenerujemy życie przy beczułce z wodą. I w sumie myślę, że póki nie mamy tarczy, to nie jesteśmy w stanie blokować ataków zwierząt, więc broń dwuręczna będzie o wiele bardziej przydatna w walce.
Nie wiem na ile, ale się przekonamy. W każdym razie beczka z wodą daje całkiem sporo tego życia. Nasz Bezio napije się wody, a ja się napiję herbatki. Huh. W sumie w walce przeciwko po walce z ćmami mi się należy. Dobra, mamy 10 punktów nauki, mamy poziom pierwszy. Potrzebujemy jeszcze 425 punktów doświadczenia. Myślę, nim jakiekolwiek punkty wydamy, chwilka minie. Więc myślę, że może będziemy mieli trzeci poziom nawet. W sumie jest tutaj kilka ciekawych motywów dotyczących walk na arenach, które akurat w Gothicu trzecim są no, dosyć powszechne. Tutaj jest arena w obozie bandytów Dona, z tego co pamiętam. I tam jest taki ciekawy motyw z najgorszym mieczem świata, który można dać jednemu z naszych przeciwników. Świetnie, kretoszczur padł. Jej, mięta. Oho, mamy dwie ćmy. Wolę sobie zapisać, bo kto wie, czy im dam radę w ogóle. Te ćmy grobowe to bym porównał do gotikowych. I gotikowym odpowiednikiem byłby w tym momencie bestia polna. I myślę, że to będzie dobre porównanie, bo wydają podobne odgłosy i walczy się z nimi praktycznie tak samo. Nigdy nie lubiłem walczyć z bestiami polnymi. Potrafią nawet doświadczonego poszukiwacza przygód ubić. Dobra, co mamy tutaj? O, skrytka. Genialnie. Słabe leczenie. I jeszcze miksturka. Oh yeah. Lubię odkrywać sekreciki. Pierwszy raz to znalazłem. Może znajdziemy taką ścieżkę jak w Gothicu. Super, wow. Teraz mamy sprzęcie.
A grave. Another grave.
We all go back to the earth.
Ciekawe, czy jak będziemy mieli łopatę, będziemy mogli tu pokopać. Oh yeah, teraz rządzimy. No proszę, drobny exploring, a ile nam już przyniósł? I kolejny liść. Może nawet tam coś będzie więcej. Nie za dużo tutaj widzę, ale... Aha, tu już raczej nic nie wezmę. Szkoda, że nie mam jeszcze żadnej mapy. Bo to by mi odrobinkę pomogło. Tylko nie wiem, czy my właśnie stąd nie przyszliśmy. Tak, tam jest domek, stąd przyszliśmy. No cóż. Pozostaje nam tylko jedna droga, droga w górę. Naprawdę, widzę, że tutaj bardzo warto badać okolice, chociażby dla tej tarczy. O, dzik, chyba mocniejszy przeciwnik. Oj, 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 oj. Załatwił nas jak zwykłego mięczaka. No cóż, w każdym razie teraz wiem. Dzików unikać, przynajmniej ich ataków. Bo potrafią zabić jedną serią. Trudno się mówi. Drugie podejście. O dobra, to chyba nie jest odpowiedni moment na walkę z dzikiem. Chociaż kurczę, nie mogę się powstrzymać, by próbować dalej, no. No nic, najwyżej spróbujemy za chwilę.
O proszę, beczułka. Zregenerujemy nasze punkty życia. Będzie o wiele prościej. Powinno wystarczyć. O!
Hey, you there. What are you doing here?
The boat I was on sank. I landed on the beach.
So, one of the crew survived the storms, eh? We'd heard it was just the Inquisitor. You don't look like you're with the Inquisition.
I was a stowaway.
On an Inquisition ship? You're lucky they didn't catch you and throw you overboard, or worse, turn you into one of them. Someone or something is looking out for you. And I ain't gonna mess with that. But don't stretch your luck. The white robes catch you here, you'll be in trouble. If you want my advice, then find yourself a good weapon. You won't get far without one. There may be something around here. Have a look. Come back to me when you found something.
Okej, więc znaleźliśmy chyba naszego pierwszego przyjaciela. Okej. Pozwolił nam tutaj poszukać jakiejś przyzwoitej broni. Tak więc też zrobimy. I poszukamy sobie broni w jego domu. O, świetnie. Miksturka, moneta, drób, fiolka i chlebek. Okej, i kuferek. Co my tu mamy? Miecz. Oh yeah. I mamy mapę. Jest to chyba... Pamiętam, że w Gothicu Trójce... To jest chyba nawet ten sam model broni. W Gothicu Trójce w ogóle się z niego nie korzystało, bo zawsze była broń lepsza.
I found this sword.
Good. I hope you know how to use it.
There's a girl came ashore with me. She's in an abandoned house to the south.
South. Must be the old shipwrecker's house. I'll head that way later. If she's there, I'll take her somewhere safe.
What can you tell me about this place?
What do you want to know?
Looks like I'm going to be stuck here for a while. Anywhere I can get some food or pick up some gold?
Ha! Not round here, at any rate. I just asked for this post so I can watch the storms. Amazing things when they blow past. Strange how they never come inland. A few weeks ago I would have sent you to Harbour Town, but not anymore.
Why not?
It's full of Inquisition, protecting those ruins and recruiting for the damn White Robe cult at the monastery. I'm with the Don myself. We're the only ones who are still free.
Living in a camp in the middle of a swamp. But freedom's freedom. I'd head to the swamp, see if the Don will take you in, or try your luck in Harbour Town. Just stay away from the monastery.
Okej, więc dowiedzieliśmy się mniej więcej o frakcjach, jakie w Risenie spotkamy i dowiedzieliśmy się, że jak Inkwizycja nas złapie, to będziemy zmuszeni do nich dołączyć. Więc teraz lepiej, żeby żaden z ich żołnierzy nas nie pobił.
What's the Don got to offer me?
Meat, beer, a job. He might even train you as a fighter. You got a sword, after all. Most they'll let you have up at the monastery is a staff. Just a big stick. That's not a real weapon.
W każdym razie w następnym odcinku myślę, że zmienię tę czcionkę już.
So is Harbour Town safe? What are the Inquisition doing there?
Not much at the moment. There are still some of our boys in there. They might help you out. And that white robe lot probably won't bother you too much. I can show you the way, but believe me, you'd be better off at our camp.
Okej, więc teraz spróbujemy ubić tego dzika, a później zakończymy odcinek. No, jeszcze dwa ciosy. O cholera. O kurde no. No nic, ostatnia próba. W każdym razie poznaliśmy, jak działają uniki. Ten miecz nie jest o wiele lepszy od tego, co mieliśmy, ale zawsze coś.
Jest! Udało się. Uff. No, dzik jest takim pierwszym, trudniejszym przeciwnikiem do pokonania. Całe szczęście, że się udało. W każdym razie, to będzie na tyle w tym odcinku. W następnym udamy się prawdopodobnie na bagna, bądź też w stronę miasta. W każdym razie i tak zamierzam wykonać misję i w tym miejscu, i w tym miejscu, i zwiedzić obydwie strony. Zdobyć jak najwięcej doświadczenia przed wyborem, gdzie dołączymy. Chyba że dopadnie nas wcześniej inkwizycja. Zobaczymy. W każdym razie ja się już z wami żegnam i zapraszam do kolejnej części. Cześć.